Mm. O kurde, no space.
No. Dobra, dalej robimy chałupę zaraz. Tylko najpierw tutaj oprowadzę.
E, czekaj, do wody wpadłem. Muszę naokoło robić.
Mamy skrzyneczki.
E, wziąłem ci ammo do tego.
Kurwa, chodzić się nie da po niczym.
Do, do czego?
No to tej snajperki.
Żarcie, muszę mieć żarcie, zaraz zginę, kurwa.
A.
O! Y, dobra, no to weź zlogaj.
No to to się zrespisz.
Ta, to serwer się wyłączy.
Albo ten.
No to padniesz i się odrodzisz na nowo, problem.
Ja nie chcę się itemów zbierać.
Ale to jest problem duży.
Y, mam dla kogoś, y, dla kogoś, kto będzie chciał karnister z wodą. Znaczy taki, że możesz sobie wodę z tego napełnić.
No to poka to, jak to wygląda. Może taki więcej widziałem.
To czekaj, zaraz ci pokażę.
Dajcie mi pić,
No jak to wygląda?
Tylko ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
kurwa. Nawet pro napromieniowane.
O, spodnie tego. Jakieś białe spodenki.
Ja tu jest.
Ło, o, o.
O, kolejne, czekaj.
Dobra, jeszcze jedno.
Spodenki.
Chuj, będę miał, będę miał trzydzieści osiem promieniowania, ale chuj.
Naturalne.
Dobra, muszę ogarnąć, jak się robi te...
Gdzie jesteś, Power?
Mm.
E,
No tu.
Pol.
Power.
Przyjąłem
No dobra.
Where? Ja ciebie nie widzę.
platforma.
A, zombie.
Ale przy samochodzie?
Z tyłu tego statku jestem na górze teraz.
O, nawet rampę można zrobić. Nie? Rampa.
Statku.
Aha. Tam jest.
Tu nic nie ma na górze. Nie.
A chcesz tego Magnuma?
Okej, dobra.
Ile to ma tam na broń? Jestem, to
Okej, już wiem.
Yy, ten. Co chciałem ci ten. Mam tak, mam, mam, mam. No. Coś miałem dla siebie, zapomniałem co mam. A, tą buteleczkę, tak?
O, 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 jak to wygląda. To jest co? Kanton?
Kantin.
No ja mam już swój full. I patrz, i musisz się napić z tego i ci będzie... Patrz, chodź tu do mnie. Ale to musisz przy brzegu stanąć.
No poczekaj, ty to ja takich miałem dużo i wywaliłem.
No, <laughs> bo nie wiedziałeś, do czego to jest.
Bo <laughs> myślałem, że to bo to w tym sok był, ty. Bo w tym sok był.
Chodź do mnie.
Tu jest jakiś bran mam, bran cereal. Nie wiem co to jest, jakaś książka czy coś. Poczekaj. To mleko wywalim, biorę butelkę. No gdzie ty zarazisz pola?
No jestem, chyba zaraz wracam do tych.
O, Grzegorz wszedł.
Grzegorz.
Witam.
Drabina tu jest. Ten.
A o której, a o której jest Grzechu pogrzeb?
E, jutro o dwunastej chyba.
Jaki, jaki pogrzeb?
O, biorę ten. Ten strój policjanta.
Bo zmarł tata mojego kolegi.
Kogo?
Tata mojego kolegi z gimnazjalnej klasy.
Aha.
No.
czterdzieści, czterdzieści ile? czterdzieści trzy? czterdzieści siedem?
O.
Nie wiem, on na, wiem na co zmarł, że na trzustkę.
No.
Czy jak tę platformę, to potrzebuję supporta.
Czekaj, jeszcze tu zobaczę. Dla... O, znalazłem drugiego oświetlonkę.
Support, kurwa, tu jest, leżą supporty,
Dobra, kup.
No jest.
chuj.
Chodź.
Czekaj, teraz tak
Zombie tu jest.
Kupuję klawę, zaraz robię przelew na tym samym, y, tym, gdzie kupiłem tą podkładkę. Razer Widow, Ultimate.
Tą nową Razera kupujesz? Tą, tą, tą?
Tak, tą Ultimate za pięć stówek.
Tą, tą, tą. O, tu jest ten magiczny ten. Ten, to są te reklamy na Twitchu.
No, tam jest magiczny.
Tą, tą black, coś tam, blacklist, coś takiego.
Jo. Black Widow, tak.
No, no, o to wyjebana. No, P G A ją już tam widziałem.
<laughs>
O, water, water! O, o, o.
Ale to ten.
Sprzęt.
To jest ta popsuta.
Kurwa, ale to za duże jest, ty, ja będę przez
No jeszcze nie, czekaj, bo to masz
Psuta.
okno chodził?
A nie. To jej tu wcześniej nie było.
No czekaj, zostaw ją.
Ja tu byłem.
Muszę tylko to wsadzić, że tu oczyścić.
Wygracie w Unturned?
A to...
Jo.
Aha.
Ej, to chodź, dam ci tego Magnuma.
Klautos.
Czekaj, odblokuję go i wezmę, wyciągnę z niego ammo.
Zjebałem. Hmm.
Dobra, Allegro.
I gdzie to ammo?
W plecaku masz.
Gdzieś to ammo leży chyba.
W plecaku masz. Takie okrągłe coś.
Kurwa, co to?
E, łap, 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 łap. Wiem, wiem.
No czekaj, bo ja nie mam tego miejsca.
A może sobie kupię z motywem Battlefielda czwartego? O, jest z Dragon Age.
No jak tam chcesz. Witaminy, tylko witaminy.
Mam dwa colt. Czekaj, ten colt ma dwa,
Muszę wodę wziąć.
a ten colt ma trzy.
A ta podkładka jest wielka, nie?
To czekaj.
Uuu, Razer DeathAdder cały czas mój dwie stówy się trzyma, lol.
I elegancko.
Szczerze. No, zajebiście. A ja kupiłem ile lat temu?
Witaminy, tylko witaminy. Naturalne, tylko witaminy.
Razer Black Widow Ultimate dwa tysiące czternaście.
Tutaj. Czwórka. I muszę wypakować ammo z tego też. Uj.
Dobra, dawaj, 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 go, go, jedziemy.
Dobra.
No jedźcie, macie coś dla mnie?
Już trochę.
Nie wiem, coś do picia, coś do
A co?
A co byś chciał?
żarcia.
Mam
Mogę ci
<laughs>
wpierdol.
dać picie.
Wpierdol jedynie i chuj.
<laughs>
Wpierdol to zawsze na mnie czeka od ciebie.
O!
Ale tu wziął ubrania, te aż leżą.
O!
A te materiały do czego są w sumie potrzebne?
O! Mam y, ten.
Nie pamiętam do czego, ale do czegoś były potrzebne.
Mam ten. Y, Paweł, mam taką mapkę jak
Co?
Sklep Razer Black
ty masz.
Czapkę?
Widow.
Awkę.
A.
No chodź.
Tą, tą, tą wiesz.
Chodź, chodź, chodź.
Patrz.
Bo ja muszę jechać do...
I mam do niej ten.
Rozdupczaj się!
No już. Pyk.
Gdzie ten auto?
O.
Gdzie żeś zostawił?
Mam.
A tu jest.
Tak kieruję.
To jest model Steve dwa tysiące czternaście.
pięćdziesiąt trzy procent.
Chuj, rozjebałem.
O, o już tu zombie się ryczy. O, goni, kurwa, spierdalam.
Teraz patrz, tak na lana jedziesz, tak podłączasz klawiaturę. I wszyscy uuu.
Wszyscy, o kurwa, miałem, mam takich pięć. <laughs>
<laughs>
<laughs> O wszyscy uuu, nalepa taką miał.
Nalepa na lanie.
W to chyba nikt nie uwierzy.
Naturalne, tylko dobre dżinsy. Jadę, jadę autem.
Plus gratisy od Razera. Uuu.
Groty, gratisy. <laughs> Nieśmiertelnik do Battlefielda trzeciego.
Smycz, dwie smycze, co tu jest? Breloczek, podstawka, podkubek, zawieszka na drzwi. Stwu, o! O, stwu, naklejki oczywiście, a naklejki też będą w pudełku, mysz.
Ten tu drewno postawił na dworze. Drzwi oczywiście nie zamknął, tu jak światło nie gasi u siebie, to...
Czekaj, wyślę Michałowi nalepie. <laughs>
A Michał, co byś tu chciał dostać?
Pierdol. <laughs>
Witaj.
<laughs>
Klawiaturo, witaj.
Kurwa, co to jest?
Michał, mam tu coś dla ciebie. Chciałbyś taką na urodziny.
Hm?
Nie, to jest chujowe, jeszcze usuwam to, bo... Kurwa.
A co ty robisz?
Bawię się.
Podsada też zależy.
Marnuję materiały aktu aktualnie, więc wiesz.
Czyli standard.
Czyli nic się nie zmieni.
Marchewka, kukurydza. Coś tu jeszcze rośnie, nie wiem, a co to jest.
No chuj, rozjebałem.
Marchewka.
Juice box.
Powiem tak, z głodu, <laughs> z głodu nie umrzemy, gorzej z piciem.
Chcesz piciu? Ale chce ktoś piciu? Albo jedzonko?
No, a czekaj, bo tu mam mleko, te, poczekaj, jedno sobie wezmę.
No kurwa, trochę krzywo, ale chuj.
Teraz sobie crafta odpalę.
<laughs> Ale się stoją.
Gówno. Craft, dobra. Mam soczek elegancki.
Ej, dasz mi, Paweł, te strzały?
Ten telewizor to chujowo.
O, Michał Nalepa udostępnił zdjęcie.
Weź mi daj te strzały. Weź mi daj te strzały.
Weź udział i wygraj myszkę. Ozone Gaming, Alsen.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Gdzie jesteś?
Weź mi daj tą strzałę.
No gdzie jesteś? Na dole masz.
Yy, już idę.
Masz pięć strzałów.
No pięć! Serio?
Na Razera będziesz świat.
Do zera.
Ja tam też zdobyłem, to są moje. Chcesz to sobie poszukaj.
To tu coś mogę wsadzić, tu to wsadzimy kukurydzę. Mi się więcej tych przydało oczyszczających. Ten tu debil jeden z tą czapką, tu jeszcze ten drugi. Z tą czapką chodzi.
Nie, ja sobie wezmę tą dubeltówę.
Naturalne, tylko dobre dżinsy.
Ja gdzieś tutaj schowałem... Że gdzie ja do skrzynki schowałem ten generator? Aha, tu.
O, amo do Magnuma to jest tyle, że się obsrać można.
O, tu mam jeszcze ten. Dla ciebie jeszcze do Magnuma amunicję sześć.
Oj. Dawaj, dawaj.
Magn... Ile masz ammo do Magnuma już?
No, dużo będzie. Dobra, Cezary, gdzie tam pancerną tarczę postawić ty chcesz? To masz.
Daj mi ją.
Dropłem ci tu tarczę pancerną.
Ostatnio się zombiak zrespił tutaj i mi... I zniszczył generator.
A poczekaj, bo mam dwie te. Mam dwie... Mam dwie te. Stojaki z tym, ze światłem.
Wiesz co, ja tutaj, ja zablokuję <laughs> ścianą to.
Gdzieś tam przy domu.
<laughs> Albo i nie.
Dobra.
A chuj, dobra, idę tam. Idę postawić, kurwa, przed domem. Shielda metalowego.
Takie oświetlenie. <laughs>
Chciałbym coś zjeść, chłopaki.
Patrz, domek postawiony. No pod chuj tu stawiasz, skoro generatora nie ma.
No to się przyniesie. <laughs> Ktoś tu, po co tutaj postawiłeś? To przecież był.
Że ja się zniszczył. No przecież zombie zniszczył mi.
Jak się zniszczysz się w środku, jak on był? No jak w środku?
No! Się znalazł jakiś, który wszedł do środka.
To jak on odszedł?
Ktoś miał te naboje
Weź drzwi nie
No,
do
zamykasz, to przeszedł.
drzwi były zamknięte, o to chodzi.
Colta, mówił.
Się zdziwiłem, mówię, coś tak harczy, harczy, harczy.
No widać się nie wie.
Ej. Kto miał te naboje do Colta?
Nie wiem.
Gdzie okolka?
Pistolsa.
No ktoś mówił, że ma naboje do Colta.
A, chodzi ci o te, te. Switch magazyn.
No.
Ja jak tego miałem dużo, gdzie to jest?
Bo mi potrzebne. Bo ja z Colta korzystam.
Naturalne, tylko dobre. Switch magazyny są.
O, to możesz mi dać.
To teraz jest.
Nie, żygam krwią.
Masz!
On. Nice.
Puri... Kurwa, to jest purification table, co ja kurwa jem
Da się te magazynki jakoś połączać? Nie.
To.
zarażone te.
Co ty dropasz?
Dobra. Kurde, skrzynek by się przydało.
Jeszcze?
<laughs> No stary, no tyle tych rzeczy.
No ja robiłem ostatnio.
Łocze, czterdzieści siedem procent. Orężada.
Dobra, ja idę sobie po wodę. Idę po ten.
Dobra, jedziemy do miasta.
Dobra.
Co?
Wezmę, wezmę jeden bak z
Ciemno jest już.
Kogo?
paliwem na zapas.
A nie, rano, <laughs> ciemno jest.
Co cię, gdzie ciemno jest? Już dzień wstaje.
To, ej, to nie, weź mi, weź mi dwa karnistry.
Właśnie ty, właśnie powiedziałem.
Weź mi dwa karnistry daj.
Jest ciemno, odwracam się, jest rano.
Co jeszcze raz mówisz?
Cezary, daj mi dwa karnistry, yy, bo ja sobie wezmę samochód policyjny.
To weź, a dobra. Dobrze, jak, jak chcesz.
Tutaj przyprowadzę.
Proszę, dam ci aż dwa.
No
Tylko potem proszę napełnić mi je oddać.
No. Dobrze.
Proszę.
F, F. Dobra, możemy iść.
Dobra, ja biorę ten, ten fioletowy samochodzik, bo on jest mine. O, weź czekaj, muszę go napełnić, bo on ma sześćdziesiąt pięć benzyny.
No, fioletowy nice.
To już go napełniłem.
Napełnić go?
To sobie teraz napełnię jeszcze kanister.
A. Jeszcze raz. Dobra, to ja będę kierował.
Nie, wypadaj, to mój samochód.
Daj.
No, jedziemy. Pa- Paweł, jedziesz?
Kurwa, wszystkie, a jadę beze mnie, kurwa.
Rewrit, ho.
Zara, albo jedź tam.
No dobra, to, sobie, to jedziesz swoim wojskowym samochodem.
No to on, on przyjedzie. A my już tam ograbiliśmy ten miasto.
Ale się zrespiły rzeczy. Kurwa, pić mi się chce. Przecież się co chwilę respi coś.
Znowu?
Jak wyjdziesz z serwera, serwer się wyłączy, to potem jak wejdziesz, to znowu się respią rzeczy. Odkręcić butelkę. O, woda.
Kurde, jak to coś celownik, bo ja nie mam co z nim zrobić, ty. Wywalę go tu.
Ja mam. Ja mam do snajperki sześć razy.
Celownik, ale jaki? No ja też mam do
No to ja też mam.
A gdzie jest Michał Nalepa?
snajperki taki.
Nie wiem, ja go nie widziałem od rana.
Ja patrz, to, ten mam. Sześć razy zoom.
Kurwa, co ja zrobiłem? Za- piłem se wodę i zagapiłem się, wjechałem na samochód.
Pedale. Kupiłem sobie wodę.
Patrzę, co ja zrobiłem, ty nie?
<laughs>
Co za debil postawił samochód na środku drogi.
Kupiłem sobie wodę.
Piłem, piłem sobie wodę, a ty, kurwa kupiłem.
Zombie.
<laughs> Kupiłem, kurwa, zmierzył jestem. <laughs> O fuck.
Tam jest mój policyjny samochodzik.
No.
O, czekaj! Ty, bo tu jest... O, nice, jest jedzonko. Grabimy.
Grabimy. O tu, ej, tu broń.
Co to jest?
Broń leży, znowu Magnum.
Idę.
Jak to policzma wyszukuje mnie, dzieci mam prawo nosić się.
Czekaj. To... Gdzie masz?
Re...
Gdyby ktoś to chciał.
A ile Rewrit już masz ammo do tego Magnuma?
No, dużo by było chyba. Nie, z dwadzieścia by kul było. Ale to tak dwadzieścia to to na jedną podróż wystarczy.
Przecież...
<laughs> No fakt.
No właśnie.
Ja mam dwadzieścia coś do tego. dwadzieścia, do, trzydzieści, trzydzieści jeden do Naufa.
Co to za broń? A to nie podniosłeś tego Magnuma?
Nie, bo on jest pusty.
Aha.
O, potato seed.
Gdzie jest ta piła mechaniczna, to ją i... Bierz, bierz.
Zasadzimy warzywka.
No przecież to, my tam mamy pro, potato seed. A dlaczego tego nikt nie w ogóle nie zasadził?
To jest jednorazowe.
Zas- Paweł sadzi, Paweł jest rolnik.
A nikt tego nie chce.
Ja sadzę.
No to przecież to nie jest zasadzone tam.
Jest. O, czekaj, coś tu jest.
Nie.
Ale moldy potato.
Ścinam tych drzew trochę.
Kier.
Jak można nie mieć pełnego plecaka teraz?
Piła.
Grzechu grasz?
Kurwa, nie ma nic. Kurwa, nie ma nic w tym mieście. Pusto.
Mówiłem ci. No bo my tu przed chwilą byliśmy.
Kiedy?
Z Pawłem.
A jo, bo wy z Pawłem tu byli.
No przed chwilą.
A dobra. Myślałem, że was nie było.
No to chodź, gdzieś jedziemy indziej.
Jedziemy do bazy wojskowej.
Ty idealnie.
Trzeba było mówić, że już byliście.
No.
Ja zapomniałem kompletnie.
Teraz ja kieruję.
Mm-mm.
W sumie drewno, tam jeden zombie się znajdzie mądry, podejdzie z podpalnikiem.
No idź po ten swój samochód.
No dawaj.
No to wyjdź.
A to ja mam teraz po niego iść?
No przecież po chuj mi.
A dobra.
Bo chciałeś swój samochód, to se go weź.
Dobrze. Proszę się nie denerwować.
No, Cezary, ty, ty kutasko.
Zombie cię goni.
Mnie?
Kurwa.
Chyba ciebie.
Nie, nie. <laughs>
Zajebie gnoja. Chodź tu.
Zwalę konia.
<laughs>
<laughs> No i coś chciałem zrobić, nie wiem co. Jak to kupa jest taka fajna, że klei się wszędzie, to i to.
Dobra, czekaj.
Ja już jadę.
Ja już sram. Właśnie wysrał,
Zahaczę jeszcze o, zahaczę o ten most.
Gdzie ty pojechałeś?
No do tego. Do bazy wojskowej, tylko że jeszcze zahaczyłem o ten most. Kurwa, mi się samochód fajczy. Znowu.
Tobie to się wszystko fajczy.
Headshot.
Smuteczego. W ogóle źle chyba pojechałem.
Słyszę, jak jedziesz samochodem, dobrze jedziesz.
A nie, dobra.
O, szczykawek najebałem, ty.
Ciekawe, kto zaraz noszę.
A w tym, w bazie wojskowej mogą być itemy, bo tam nie byliśmy.
O, znalazłem ten zielony rakzak.
O!
Fuck! Pali mi się
No.
Zielony?
samochód. Naprawisz
Zielony to jest jeden.
Ten, ten co mówiłeś, Paweł.
mi go? No to...
No to jest ten drugi chyba najlepszy.
Chuj, kurwa. Jebańcu. Nie strasz mnie, kurwo.
A gdzieś jakiegoś mam jeden.
Gin.
No mam, róg.
Kurwy kutasy.
Kurwy kutas.
Ja mam czarny, chyba najlepszy.
O Jezus. Daj mi po pięć X P. O ty kurna!
Grzechu grasz czy nie?
O kurna! O kurna! Mam czarny ten, mam czarny tornister.
O, to ten co Paweł ma chyba.
Mhm.
A, bo, a to szkolny.
<laughs>
Hop, hop, hop. On się zwie, ale ci nie powiem.
I plus to mam jakąś dobrą broń. Elo.
Jeszcze jak strzelasz.
Tu mamy piłę. Piła się zrespi.
No bo...
O najlepszy witamin.
Dobra, jadę tam do ciebie. Zostaw mi coś tam, jakieś, nie wiem, magazynki czy coś.
Człowieku, wiesz, jaką ja mam broń?
Pierdolę.
Czekaj, jaka to jest broń? Jakiegoś... Fuck.
Jebaczętko.
Ty, ty.
Człowieku, ja mam tak... Jak...
A, to jest dużo jakiego coś jedzenia, to patrz.
Temu się już tutaj kopci ten samochód.
Możecie tam piciu zgarnąć z wody.
No weź mi go napraw.
Co mówisz?
Patrz, jaką broń mam.
Co mówi? No już wchodzę tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Że piciu możecie wziąć.
I zaraz ci pokażę coś, człowieku.
Idę tam do rzeczki najbliżej.
Założę sobie tego jetpack, yy, tego...
Idę się napić tutaj do jeziorka.
Patrz, patrz, mam czarnego tego. I plus to patrz, patrz, patrz na tą broń, broń. Patrz.
O, jagódki, to sobie wezmę, zmieniam fazę.
O, Malp Strike, a to jest to. To jest, to jest chyba snajperka, chyba.
A jak to wygląda?
Ty! I mam ten, że mam piąty ten, to ten... U, lul, fajne.
No to masz ten co ja.
dwadzieścia sześć naboi na trzydzieści.
No to standard chyba, myślę.
To jest karabin.
No to jest karabin.
No to jest karabin.
Na to.
No, no to to jest zwykły karabin, no.
Na to.
No to ty będziesz miał teraz beret.
To też mam. <laughs> Też mam.
A ja znalazłem kolejny samochód taki jak ty masz, Paweł.
A to dobry? Dobry? Ten na to?
No zwykły pistolet.
No tak jak zawsze. Taki, no. No daję radę, ale lepszy jest shotgun.
Co tu małpkę trzeba uzupełnić?
Mi zostało w moim osiem naboi.
<laughs>
A w shotgunie mam trzydzieści coś. trzydzieści sześć chyba.
Jestem.
I tak katana.
A naprawiłeś mi tamten samochód?
Nie, ej, tu jest strój ninży.
Tak.
Zielony? A ja tu mam Daisy. <laughs> Ja tu mam Walking Dead.
No ja się zrobię na ninja.
Ej, a wchodziłeś na te? Na wieżę wchodzisz?
No wejdę, tylko się przebiorę na zielono.
No, znalazłem jagódki, nie wiem, czy zjeść i będzie faza.
Tak, będzie faza, jak zjesz jagódki.
Bo je zjadłem i były dobre.
Mhm.
<laughs>
No, ja przez przypadek zjadłem.
I się nafazowałeś.
Aj, najwyżej kartę graficzną zepsułem. O, nie ma
Człowieku, no. Ja
Nie ma fazy?
fazy.
zjadłem.
E, to ja, ja tam zjadłem pierwszy i była faza.
Ja, ja też.
Ja też pierwszy co zjadłem, to faza była.
Może się jakoś uodparnia.
Ty, co to za strój? To ty się z tego rozebrałeś, z tego stroju?
Tak, tak, bo założyłem sobie zielony ninja.
Takiego?
Zielonego ninja wziąłeś?
Jeszcze mam zielony plecak, zielony kevlar, ty jestem jak...
Ty!
<laughs> Ej, wyglądam jak ten.
Jaki ninja?
Na jakim wy serwerze gracie?
Na moim.
Cezarego.
Ale weź mu, ale musisz mieć ten chyba mój, ten, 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 ten.
Jaki, jaki ninja?